Więc jak nie ulec pokusie? Kto mi powie? Jak nie ulec pokusie? I oczywiście, co to jest pokuta, pokusa w ogóle? Pokuta to druga rzecz. <laughs> Lepsza pokuta najpierw, a później mniej pokus. Ale widzicie, bo my musimy dobrze zrozumieć, czym jest w ogóle pokusa. Bo dla każdego z nas pokusa będzie czymś inna. Dla kogoś, kto startuje z Bogiem, pokusa będzie, nie wiem, żeby nie wypić piwka. Pokusa jest pozwoleniem? Czym jest dla ciebie pokusa? Odciąganiem od Boga. Okej, super. Czym jest dla was pokusa? Czy w wyniku pokusy, pożądliwości, która rodzi grzech, stajemy się nieposłuszni Panu? Czyli pokusa, no czym jeszcze jest pokusa? Brakiem czujności, okej. Czym jeszcze jest pokusa? W ogóle na co diabeł atakuje? O co mu chodzi? Diabeł atakuje na wiarę. Dlatego, że jeżeli już jesteśmy zbawionymi ludźmi, jeżeli już przyjąłeś Pana Jezusa, jeżeli w swoim sercu uwierzyłeś, że On istnieje, że On umarł, Michał, teraz do ciebie może nawet, że On umarł i zmartwychwstał i że każdy człowiek potrzebuje Jego uniewinnienia, dlatego, że umarł jako niewinny człowiek, wypełniając wolę Ojca i tylko według Bożego prawa taka osoba mogła umrzeć i uratować innych. Bo ślepy ślepego nigdzie nie doprowadzi. Pan Jezus był całkowicie doskonały, całkowicie bez grzechu, prowadzony przez Ducha Świętego, wypełniający wolę Ojca dla celu, dla którego został posłany, a został posłany, żeby zniszczyć dzieła diabelskie, żeby zniszczyć ciemność w życiu każdego z nas, żeby uwolnić nas od jarzma grzechu, żebyśmy właśnie już nie mieli tych problemów, tylko żebyśmy byli wolni. To jest właśnie poselstwo Pana Jezusa i po krzyżu posyła Ducha Świętego, który zamieszka w każdej osobie, która zaprosi Pana Jezusa i powie: bądź moim Panem. Zbaw mnie i bądź moim Panem. Krótko mówiąc, rządź w moim życiu. Ściągam swoją koronę, upadam do Twoich stóp i zanim wyleję jakikolwiek olejek, bo jeszcze go nie mam, to kładę się, pokutuję, odwracam się od swoich grzechów, od swojego buntu przeciwko Tobie i będę Cię słuchał. Dlatego, że Ty najpierw mnie uratowałeś. To Ty przyszedłeś do mnie, jak jeszcze byłem w ciemności. I to Ty uznałeś, że może ze mnie coś będzie. Nawet powiedziałeś, że będzie coś ze mnie. Kazałeś mi rzucić sieci, ja rzucam sieci dla Ciebie, Panie Jezu, bo uwierzyłem, że to Ty jesteś Panem i Królem, że wszystko, co może męczyć człowieka, jest Ci poddane, więc jeżeli wszystko jest Tobie poddane, to ja idę za Tobą, bo jeżeli Ty jesteś Panem tego wszystkiego, to Ty powiesz tylko słowo, a każda burza uciszy się w moim życiu.
Więc naucz mnie, jak chodzić za Tobą, jak być Ci wiernym, jak się szybko uczyć, jak mniej doświadczać, a więcej rozumieć, jak Cię słuchać, jak Ci służyć, w czym Ci pomóc, jak być dawcą, nie tylko biorcą. Kim być, jak żyć, jak się ostać, jak się ostać, jak się ostać, kiedy przychodzi zły dzień. I teraz wielu z nas myśli, że jak jest ten haczyk, to już nie będzie złych dni. Ale byłoby to bardzo niebiblijne. Złe dni przyjdą i mają przyjść. Czasami nawet, żeby wypróbować naszą wiarę. A oprócz tego będą przychodzić z jednego powodu, że diabeł jednak jeszcze jest. I on nienawidzi najbardziej tych, którzy szukają Pana. On nienawidzi właśnie tych, którzy mu służą. On zostawi kilku tych, których już ma, żeby zainteresować się tobą, którego już nie ma. I będzie robił wszystko, żeby zawrócić nas z dobrej drogi. Będzie robił wszystko, żeby nasza wiara w dobro Boże, w Jego zwycięstwo była coraz mniejsza. On to będzie robił, on to robił i on to będzie robił. Ale na szczęście to nie jest nic, czym powinniśmy się za bardzo interesować. Bo w końcu nasz Pan zastawia stół. Dla nas stół. Wszystkich Jego dobrodziejstw, Jego darów, Jego radości, Jego wolności, Jego pokoju, wszystkich, wszystkich cudownych rzeczy, które są w niebie. On zastawia ten stół w obecności naszych wrogów. On nie oddzielił nas, to my się oddzielamy od nich, ale On zastawia całe swoje dobro, nakrywa do stołu, wokół którego stoją aniołowie i nie dopuszczą żadnego brudnego paznokcia diabelskiego do tego stołu. I Pan siedzi za tym stołem i zaprasza swoich uczniów i siedzi i ma dla nas dobre rzeczy w obecności naszych wrogów. Więc nie mów mi, że coś cię atakuje, bo ja będę się z tego powodu cieszył. Dlatego, że miejcie radość, ilekroć prześladowania mieć będziecie, powiedział Pan Jezus. Więc jeżeli to jest prześladowanie, to ty możesz pajacyki skakać i się radować. Mówisz, halleluja, nareszcie zły zauważył, że ja jestem dla niego jakąś przeszkodą. Raduję się z tego nieustannie. W końcu, gdzie Duch Pański, tam wolność i radość. Więc on sobie swoje, on rzuca we mnie przekleństwami, on chce mnie zabić, ale ja jestem w moim Panu i Jego aniołowie mi usługują i możesz mi na nosie zagrać w tym momencie. Pod warunkiem, że jesteś Panu.
Czego ci życzę z całego serca. Skoro i my mamy wokół siebie tak wielką chmurę świadków, zrzućmy z siebie wszelki ciężar i grzech, który nas tak łatwo osacza. W cierpliwości biegnijmy w wyznaczonym nam wyścigu, patrząc na Jezusa, Twórcę i dokończyciela wiary, który z powodu przygotowanej mu radości wycierpiał krzyż, nie zważając na hańbę i zasiadł po prawicy tronu Boga. Pomyślcie więc o tym, który zniósł tak wielki sprzeciw wobec siebie, Panu Jezusie, ze strony grzeszników, abyście nie zniechęcali się w waszych umysłach i nie ustawali. Jeszcze nie stawiliście oporu aż do krwi, walcząc przeciwko grzechowi. I zapomnieliście o napomnieniu, które jest skierowane do was jako synów. Mój synu, nie lekceważ karcenia Pana i nie zniechęcaj się, gdyż, gdy On cię napomina. Kogo bowiem Pan miłuje, tego karze, a chłoszcze każdego, którego za syna przyjmuje. Jeśli znosicie karanie, Bóg obchodzi się z wami jak z synami. Jaki to bowiem syn, którego ojciec nie karze? A jeśli jesteście bez karania, którego wszyscy są uczestnikami, wszyscy, wtedy jesteście bękartami, a nie synami. Więc Paweł pisze do Hebrajczyków, że jeszcze nikt z nich nie sprzeciwiał się grzechowi aż tak mocno, jak Pan Jezus. I Pan Jezus w ogrodzie Getsemane właśnie to zrobił. On modlił się i krople jego potu były kroplami krwi. On się wstawiał przeciwko pokuszeniu, przeciwko, e, nie wiem, może diabelskiemu przekonywaniu, że nie da rady i że nie powinien i że po co wziąć cały ciężar świata, całe wszystkie nasze grzechy, czyli po co wypełnić wolę Ojca. Tak naprawdę dla Pana Jezusa to znaczyło to samo, co dla nas, tylko trochę my mamy inne zadania, ale po co wypełnić wolę Ojca? Bo niewypełnienie woli Ojca to jest właśnie grzech. Czyli nieposłuchanie Pana to jest właśnie grzech, to jest uchybienie posłuszeństwu Pana. Więc czy w swoich atakach modliłeś się aż do krwi, żeby nie zgrzeszyć? Czy łatwiej ci powiedzieć, diabeł mnie zaatakował i dlatego upadłem? Możesz albo naśladować kogoś, kto jest słaby w wierze, albo patrzeć na przykład Pana Jezusa, który jest początkiem i końcem naszej wiary. Więc im szybciej zaczniesz patrzeć się na inny biegun, tym szybciej będziesz umieć się opierać diabłu, żeby od ciebie uciekł. Amen? Jesteście tu? Czyli jeszcze raz, jak nie ulec pokusie? I teraz czytamy sobie Łukasza dwadzieścia dwa czterdzieści. Pan Jezus jest w ogrodzie Getsemane i mówi tak.
I to jest kawałek przesłania. Będą dwa wątki. Jeden do, odnosi się wiary, a drugi modlitwy. I chcę, żebyście nie powiedzieli, o, modlitwa, nie, nie, ja się modlę. W końcu modlę się do anioła już. Ale żebyście przyjęli objawienie, jak bardzo ważna jest modlitwa dzisiaj, żeby za dwa dni nie było ataku. Albo jak będzie jakiś atak, żebyś go nawet nie poczuł. Albo nie odpowiedział w negatywny sposób, czyli nie posłuchał diabła. Amen? Nie zdenerwował się, nie rozgniewał, nie dał się wyprowadzić z równowagi, nie krzyczał, nie kłócił się i tak dalej, i tak dalej. Więc módlcie się, to Pan Jezus mówi do swoich uczniów, ostatnie Jego słowa, abyście, prawie ostatnie, abyście nie ulegli pokusie. Więc zauważ, że to nie staż, że to nie długość chodzenia w Panu, ale modlitwa powoduje to, że ty nie ulegasz czemuś. To modlitwa jest tą tajną bronią chrześcijanina, który się modli przez wiarę w duchu i w prawdzie, jako sprawiedliwy, usprawiedliwiony w Chrystusie człowiek, modlisz się i to ta modlitwa odpiera wszelkie pociski ogniste złego. To ta modlitwa właśnie, na którą często nie mamy czasu. To ta modlitwa, która nam się wydaje nudna, to właśnie ona jest narzędziem w rękach Boga, żebyśmy się mogli ostać przed pokuszeniem, jakimkolwiek pokuszeniem. I Pan mówi, nie śpijcie, ale się módlcie. I w czterdziestym szóstym mówi, czemu śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. I oni wszyscy spali i wszyscy ulegli pokusie, dlatego że wszyscy się rozproszyli. Więc zadanie było proste. A co zrobił Pan Jezus? czterdzieści jeden. A on sam, czterdzieści. Módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. czterdzieści jeden. A on sam, czyli on indywidualnie, po tym jak im to powiedział, oddalił się na co? Na modlitwę. On już nie poszedł rozważać, co to się stanie. On poszedł się modlić. Za chwilę mają go aresztować, za chwilę będzie skazany, za chwilę będzie zamordowany, ubiczowany, zresztą z własnej woli. Amen, to trzeba dodać, bo nikt by mu tego nie mógł zrobić, gdyby sam on tego nie chciał i gdyby tego nie musiał mieć. A to jak gdyby zaplanował Ojciec, żeby ratować każdego z nas. Więc jeżeli sam Pan Jezus w ostatnich godzinach swojego życia daje przykład i mówi uczniom, módlcie się, abyście się umieli ostać przed atakami. Żebyś się umiał ostać przed tym atakiem. Właśnie, żeby te nerwy do ciebie nie przyszły, to się módl. Codziennie się módl. Po prostu wznoś modlitwę, a wszelkie pociski wroga będą się odbijać od twojego pancerza, od twojej zbroi, którą masz nakładać każdego dnia. Więc Pan Jezus bardzo wyraźnie mówi to do uczniów i też robi jeszcze inną rzecz. Sam idzie i się modli. I widzisz, kiedy w miejscach twojego wielkiego ucisku czy wielkiej próby wiary zaczynasz się modlić i jest napisane i w śmiertelnym, o jeszcze tak, a on sam oddalił się na modlitwę, wtedy ukazał mu się anioł z nieba i go umacniał. Widzisz, anioł nie ukazuje się, żeby pościerać rozlane mleko. Anioł ukazuje się, żeby cię podnieść, żeby twoje usta wypowiadały Boże sprawy, Boże rzeczy, Bożą wolę, żeby w każdym pokuszeniu, żebyś mógł odpowiedzieć Bożym Słowem, więc musisz pokochać to Boże Słowo, musisz się go nauczyć. Byliśmy w Afryce teraz na misji w Tanzanii i wiecie, w ramach takiego pokazu e, sztuki dziecięcej, tak bym to nazwał, e, kilka e, fajnych małych dzieciaków recytowało, i nie chcę was zakłopotać i siebie też nie, recytowało wszystkie biblijne księgi z jednej strony, z drugiej strony, od końca Starego Testamentu do początku i pomieszane, każdy miał inne zadanie, ale wszyscy oni, dzieci kilkuletnie i kilkunastoletnie, umiały wymienić wszystkie księgi, a niektóre umiały wymieniać wersety z tych ksiąg. Zapytasz, po co to? A ja zapytam, czy znasz? Jak nie znasz, to chcę ci powiedzieć, Duch Święty działa przez Słowo Boże. Za to Słowo ludzie umierali. To Słowo jest prześladowane. Jeżeli twoje usta będą wypowiadały słowa tej Biblii, czyli jeżeli będziesz Chrystusem w swoich ustach, bo Słowo Boże, Jego imię to Słowo Boże, to mowa o Jezusie w objawieniu. Jego imię to Słowo Boże. Więc jeżeli to Słowo, to imię, w tym imieniu będziesz mówić, czyli tym Słowem będziesz mówić, tą wolą będziesz mówić, to wszystkie przeszkody będą się usuwać, jeżeli będziesz mieć wiarę. Więc po co to czytać? Żeby znać Boga. Żeby poznać Boga. Żeby poznać, kim On jest. Żeby dać Mu się prowadzić przez Słowo, żeby dać Mu się podnosić, żeby dać Mu się wychowywać, karcić. On potrzebuje tego Słowa. To Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Między nami też. On tutaj jest. On mówi Słowem. On czeka na każdą sekundę, żeby nasze serce było przygotowane, żeby przyjąć to ziarno Słowa. Więc jeżeli do tej pory masz jakieś ataki, jeżeli masz jakieś dziwne myśli, to powiem ci, po prostu zacznij się modlić. A teraz sprawdź w swoim życiu, jak wygląda modlitwa. A teraz zatrzymaj się, zamknij swoje oczęta i zastanów się, ile czasu poświęcasz na modlitwę. Albo jaki to duży wysiłek jest, żeby zatrzymać się i się modlić. I ile to trwa? Tyle co u Pana Jezusa? Że zanim wszyscy wstali, On chodził, oddalał się na odosobnione miejsce, żeby się modlić. Po co się modlił?
Po to, żeby po pierwsze rozmawiać z Bogiem, bo modlitwa jest rozmową z Bogiem. Więc moje pytanie jest, czy ty chcesz rozmawiać z Bogiem, czy też nie masz czasu na rozmowę z Bogiem? Czy jeżeli jesteś Martą i, tak, i masz takich dużo zajęć, może nawet kościelnych, i myślisz sobie, że przebywanie w Jego obecności i służenie Mu zamieni modlitwę, powiem ci, nie zamieni modlitwy. Modlitwa jest rozmową z Panem. Modlitwa jest aktem zaufania, intymnego zaufania i uznania Go, że On ma wszystko pod kontrolą. Że ty nie jesteś tym kontrolerem swojego życia, tylko idziesz do Niego i modlisz się o rzeczy, które On sam ci daje do serca, żeby one mogły się wypełnić. Żebyś miał za co dziękować Bogu, żebyś mógł mówić, ja modliłem się o to i o to i właśnie Bóg odpowiedział i chcę Mu oddać chwałę. Po to żyjemy, po to się modlimy, po to mamy odpowiedzi, żeby Bóg był w tym wywyższony, żeby nasze usta Go wielbiły, żeby wszystko w nas tętniło życiem, żebyśmy nie byli umarlakami jakimiś w kościołach, ale żebyśmy prosili, żebyśmy dostawali, żebyśmy mogli Go chwalić, chociażby po to tylko, chociażby tylko po to coś dostać. Żeby mieć powód, żeby Go chwalić. Żeby mieć powód, żeby Go chwalić. Żeby wszystko we mnie dziękowało Mu za Jego dobro. Żebym uwierzył, że On jest, jest tutaj i że jest dobry i właśnie dlatego jestem wdzięczny i Mu służę, bo On jest wiernym Bogiem. Ja to chcę doświadczać każdego dnia, kiedy wy to mówicie, czy kiedy ja tego doświadczam. Ale nie mamy, bo nie rozmawiamy. Nie mamy, bo nie prosimy, mówi Boże Słowo. Nie macie, bo nie prosicie. A nie prosicie, bo nie macie wiary w to, że On jest dobry, że może odpowiedzieć. Więc wiara i modlitwa są rzeczami, o których Pan Jezus uczył swoich uczniów. I kiedy oni widzieli Go, jak On oddalał się na osobność i rozmawiał z Ojcem, rozmawiał, oddalał się, żeby się modlić. Czyli krótko mówiąc, oddalał się, żeby rozmawiać. Chodził rano, wstawał rano, modlił się. Nie mówił, co ja mam dzisiaj zrobić, tylko wstawał rano i chciał spotkać się ze swoim Ojcem. On w nim był, on go szukał, on z nim rozmawiał. On chciał tego, bo on nie chciał nic sam od siebie zrobić, więc szukał tego, co Ojciec mu powiedział. I kiedy z nim rozmawiał, wstępowało wierze na niego również namaszczenie. I kiedy szedł do ludzi, do wrogich mu ludzi najczęściej, ale też do potrzebujących ludzi, to właśnie siła tej modlitwy powodowała to, że umiał słowami swoimi zmieniać rzeczywistość. Nie dlatego, że był Bogiem, tylko dlatego, że był posłuszny Ojcu, był posłusznym Ojcu synem. I szukał każdej sposobności, żeby pytać Pana, co dalej. I wiecie, zauważyłem, że jeżeli nie mamy tej godziny modlitwy, o której Pan Jezus mówi, że nawet godziny nie mogliście się modlić, to nasze życie Jest zawsze narażone na jakieś pokuszenia. I dla jednego to będzie pokuszenie takie, takie, a dla mnie to będzie pokuszenie, że ja, nie wiem, że diabeł mnie pokusza, żebym ja nie miał większej wiary. Że diabeł mnie pokusza, żebym ja nie, nie myślał bardziej o Królestwie Bożym. Każdy z nas ma swoją wiarę, miarę wiary. Ale i tą miarę wiary diabeł będzie chciał skraść. Więc co robić, żeby się ostać? Modlić się. czterdzieści sześć. Oni byli smutni. Widzicie, oni byli smutni. Oni w ogrodzie Getsemane, uczniowie byli smutni. Człowiek smutny z małą depresją woli to przespać. Mówi wam to coś? Macie tak czasami? Muszę jakoś dotrwać, jakoś przetrwać. Jakoś muszę przetrwać do pierwszego to w ogóle, ale cokolwiek to nie oznacza. Chcę to przetrwać, więc chyba to prześpię trochę. Prześpię, będę jak, jak po prostu pójdę w zimowy sen. Nie mam koncepcji. Położę się, zasnę i może jak wstanę, to się okaże, że to był zły sen. Ale nie tak nas Pan Jezus uczy. I w śmiertelnym zmaganiu jeszcze gorliwiej się modlił. Nie poszedł spać, jego uczniowie poszli spać, a on jeszcze gorliwiej się modlił, a jego pot był jak krople krwi spadające na ziemię. I wrócił do nich w czterdziestym szóstym i mówi, czemu śpicie? Wstańcie i módlcie się, abyście nie ulegli pokusie. Amen? To jest pytanie dla ciebie, czy ty się modlisz. To jest pytanie, czy ty się cieszysz, że ktoś się modli, czy ty jesteś modlicielem. Bo jeżeli ktoś się modli, to ty się módl, żeby on się modlił też o ciebie. Żeby się ktoś wstawiał o ciebie, bo, bo tak to działa. Pan Bóg tak to wymyślił, że postawił swój Kościół i to oto właśnie Kościół ma wymazać sprawy. Jeżeli Pan, Pan ma przebudzenie dla Bielska, to On ma przez twoje i moje modlitwy przebudzenie dla Bielska. I ty musisz się udać na osobność i po prostu zrezygnować ze swojego egoizmu i modlić się nie tylko o swoje sprawy, modlić się o Królestwo Boże. Pan powiedział, postawcie Królestwo Boże najpierw, a reszta będzie dodana. On to mówi cały czas. Więc jak się modlisz, to módl się też o swoich braci, módl się o tych, którzy są słabsi, módl się, żeby oni doszli do, do poznania wiary, módl się o to, żeby oni byli silni, żeby nie musieli cały czas tylko płakać nad rozlanym mlekiem, ale żeby się modlili, zachęć ich modlitwą. Nie mów, że sobie nie dadzą rady. Wstawiaj się o nich. Nie pozwól, żeby byli, byli pod atakami, to ty się módl, żeby pokuszenie do nich nie przychodziło. To jest twoja i moja, twoje i moje zadanie, tych, którzy są dojrzali w Panu, żeby się modlić kilkakrotnie razy bardziej od tych, którzy tego potrzebują. Modlimy się o swoje dary, modlimy się o naszą wiarę, to jest okej, ale przychodzi taki czas, że musimy być jeszcze bardziej Chrystusowi i że możemy, nie, nie, może, nie musimy tylko zauważać, chociaż to jest dobre, słabszych wśród nas.
Ale modlić się taką gorliwą modlitwą, żeby ich życie było uratowane, żeby nie byli przesiani, żeby diabeł nie ukradł ich wiary. Pan Jezus pokazał to, kiedy, kiedy stanął przed Piotrem, powiedział: Piotrze, szatan wyprosił, żeby was przesiać. I powiedział, Słowo Boże mówi was. A Pan Jezus konkretnie do Piotra mówi, ale ja wstawiałem się za tobą. Więc wstawiennicza modlitwa musi być personalna. Musisz się wstawiać za kimś, żeby diabeł go nie przesiał. Czego przesiał? Nie tylko, żeby go nie, wy, nie wykradł z kościoła, ale żeby nie wykradł mu wiary. Dlatego, że sprawiedliwy mój z wiary żyć będzie. Uświadommy sobie to raz na zawsze. Jakkolwiek krótko czy długo jesteśmy w Panu, że żyjesz przez wiarę. Niech to zabrzmi, że jeżeli diabeł na coś atakuje, to atakuje na twoje życie, ale on atakuje na wiarę. I jeżeli, powiedz amen głośno. Dlatego, żeby, jeżeli byśmy mieli Boży rodzaj wiary i diabeł by nam nikt nie, nie skradł, to byśmy już góry przenosili. I moja wiara kończy się na tym, że ich nie umiem przenieść. Co nie znaczy, że nie chcę jej większej. A ty? Więc pokusa ma skraść twoją wiarę. Pokusa ma skraść wiarę w kim, kim ty jesteś i kim jest twój Pan. Ona będzie skradała to, że On jest dobry. Będziesz wystawiać wtedy Pana Boga na próbę. A Słowo Boże mówi, nie wystawiaj Boga na próbę. Więc jeżeli przyjdzie do twojego umysłu, do twoich myśli pokusa, że On nie jest dobry, że On o tobie zapomniał, to już wystawiasz Go na próbę. Tak jak to robili ci, którzy umarli na pustyni. Oni wystawili Pana Boga na próbę. On powiedział, że daje im ziemię obiecaną i że ich tam zaprowadzi, ale oni jednak wystawiali Go na próbę. Buntowali Mu się, wystawiając Go na próbę. Rozumiesz, jeżeli w twoim umyśle jest jakakolwiek myśl, że Bóg cię nie kocha, to wystawiasz Go na próbę. I On nie jest skory do gniewu i jest miłosierny, ale jeżeli to jest jedno z Jego przykazań, żeby Go nie wystawiać na próbę, to znaczy, że to już diabeł robi, powodując, żebyśmy zgrzeszyli nawet nie wiedząc. Bóg jest dobry, niezmiernie dobry, jest ten sam wczoraj, dziś i jutro. To może tylko my powodujemy różne sytuacje, ale On jest Bogiem dobrym. On w swojej dobroci poszedł i zginął za każdego z nas i uwolnił nas od niewoli grzechu. On jest dobrym Bogiem. On chce wysłuchiwać modlitw. On tylko daje instrukcję, jak się modlić. On szuka każdego, kto Jego szuka, żeby się do Niego zbliżyć. A jak Bóg się zbliża do człowieka, to człowiek jest pod Jego przychylnością, pod błogosławieństwem. Więc Bóg jest dobrym Bogiem.
Słowo Boże mówi, że nasi wrogowie mogą być naszym pokarmem. Czwarta Mojżeszowa mówi o tym. Tylko nie buntujcie się Panu, gdyż Pan odstąpił od tych wrogów, krótko mówiąc, i przekazał ich nam na pożywienie. Napisałem sobie coś takiego, że pierwszy sezon w twoim życiu może być taki, że się modlisz, żeby nie upaść. Dlatego, że kiedy przychodzi światło do naszego życia, to widzimy ciemność w naszym życiu. I haczyk znowu nie wystarcza. Po prostu widzisz coś. I dobrze, że widzisz, to praca Ducha Świętego. On to pokazuje. On celowo przychodzi przekonać nas, że jeszcze jakieś miejsce w nas nie oddaje Bogu chwały. Wiecie dlaczego? Dlatego, że pomodliliśmy się, Panie, niech wszystko we mnie Ciebie czci. Wszystko. Każda dziedzina mojego życia niech Ciebie wielbi. Ja się urodziłem, żeby Ciebie wielbić. Ja się urodziłem w Tobie, z Ciebie, swojego ducha, żeby oddawać Ci chwałę. Ja jestem Twoim chwalcą. Ja po prostu mam super trening na ziemi, bo ja pójdę do nieba i ja będę Ciebie chwalił tam na wieczność, a teraz się uczę. I nie chcę tego przeoczyć. Amen? Amen. Więc między walką z pokuszeniem a modlitwą o cokolwiek prosić będziecie, mija jakiś poziom czasu. Więc na początku widzisz słabości, mówisz, nie chcę tego gniewu, nie chcę tych rzeczy u siebie, nie chcę tego, już widzę go, Panie. O, dziękuję za pastora, że mi przypomniał albo pokazał. Nie myśl, że pastor przychodzi, żeby cię oskarżyć. Pastor przychodzi, żeby ci pomóc zobaczyć. Dlatego, że to prawda ma cię wyswobodzić. A prawdziwi czciciele oddają Ojcu cześć w duchu i w prawdzie. Więc ja o to dbam i ty o to dbasz, żebyśmy byli transparentni, żebyśmy wszystko poddali naszemu Panu. Amen? Więc jeżeli On przychodzi i nas poucza, i czasami dla nas to nie jest miłe, jeżeli On patrzy się w głąb naszego serca i szuka tam i widzi, że my modlimy się, ale jednak prosiliśmy Go, żeby On wziął całą ciemność z naszego serca, to On to zrobi. On jest dobrym Bogiem. On lubi taką modlitwę. Jak ty prosisz Go, Panie, pokaż, co Ciebie nie chwali w moim sercu, to On przyjdzie, On Ci to pokaże. Tylko nie zapomnij tej modlitwy. To są, to są najszybsze odpowiedzi.